Około 50 tysięcy złotych koszt inwestycyjny turbiny 3 kW, takiej, która rzeczywiście, no, jej się już ani nic nie pali, ani nic nie urywa.
Czy małe turbiny wiatrowe będą w przyszłości wykorzystywane przez polskich rolników? Między innymi o tym porozmawiamy dzisiaj z doktorem Jackiem Biskupskim, który w swoim gospodarstwie ma zainstalowane praktycznie pełen wachlarz urządzeń do pozyskiwania energii. Jesteśmy w miejscowości Jerzmanowice w województwie małopolskim i rozmawiamy z panem doktorem. Panie doktorze, najpierw chciałem zapytać o profil samego gospodarstwa. Jak to tutaj wygląda? Czym się pan zajmuje?
No, ja miałem przyjemność kupić po prostu istniejące gospodarstwo rolne, trochę zaniedbane, 5-hektarowe. W Małopolsce mamy tutaj taki dosyć duże rozdrobnienie, więc jest to praktycznie rzecz biorąc taki jeden czy dwa paski gruntu o szerokości 50 metrów. Miałem duży problem, ponieważ zajmuję się zawodowo bardziej energią niż <laughs> rolnictwem, ale też nie chciałem, żeby ta ziemia leżała odłogiem. I to trochę przy pomocy unijnej dotacji udało się zrobić gospodarstwo rolne, w którym no, na przemian, powiedzmy tak trzypolowo, robimy sobie w ekologicznej jakości ziarno owsa, pszenicy. W tym roku mamy owies zasiany, zresztą swój z zeszłego roku. To jest 3,5 hektarowe gospodarstwo ekologiczne. Mam nadzieję w przyszłości, że uda się połączyć te rzeczy, o których będziemy tutaj mówili, czyli energie odnawialne z powiedzmy produkcją rolniczą, ale nie jest to proste, też możemy o tym powiedzieć. Marzy mi się zrobienie tutaj produkcji warzyw ekologicznych, między którymi miałaby być fotowoltaika, ale nie jest to niestety proste. Tak więc na dzisiaj mamy owies ekologiczny. Część pola jest wykorzystywana równocześnie do produkcji rolnej, czyli właśnie tutaj zasiany jest owies, a pod tym owsem powiedzmy są wymienniki gruntowe pompy ciepła, poziome, nie pionowe, tylko właśnie te tańsze poziome, a więc pole działa w ten sposób, że w normalnym trybie produkcji rolnej pozyskujemy tutaj owies, natomiast pod polem są rury, które pozyskują energię w okresie zimowym do tego, aby ogrzewać budynek. Budynek jest spory, więc jest co ogrzewać. Tym bardziej, że był dodany do użytku w 2003 roku, więc nie jest to taki świetny budynek, jak w tej chwili budujemy bardzo dobrze wyizolowany. Mamy straty, w związku z tym potrzebujemy dużo energii, tą energię pozyskujemy z gruntu pod owsem. Część owsa mamy w produkcji ekologicznej i tą staramy się sprzedawać jako eko. Natomiast część, jako że część gospodarstwa jest w okresie transformacji, jest w nieekologicznym i ta nieekologiczna część jest wykorzystywana, może być wykorzystywana jako część, powiedzmy, paliwa do zasilania tego budynku, ponieważ pompy ciepła bardzo dobrze pracują, no ale pracują do pewnych temperatur, tak? Nawet jeżeli mamy powiedzmy pompę ciepła gruntową, no to ona nie jest w stanie bardzo sprawnie przez cały rok, przez całą zimę przede wszystkim pracować. I w rezultacie mamy sytuację, że w okresie takich największych mrozów opłaca się zapalić kocioł. No i tu właśnie, czy na pelet, czy na owies. Mam tu taki kocioł właśnie, który jest specjalnie zaprojektowany do owsa. No i spalając owies mamy normalnie, bezproblemowo tą wysoki parametr, tą energię, która jest potrzebna do tego, żeby zasilać ten budynek. Główne zasilanie tutaj całego tego gospodarstwa jest dzisiaj z fotowoltaiki, częściowo też z tego generatora wiatrowego. Tutaj testowałem, czy testowaliśmy ze studentami kilka różnych rozwiązań. I odpowiadając na pytanie pana redaktora, no wydaje mi się, że będzie trudno z tymi turbinami wiatrowymi. Te wiatry, które my mamy w Polsce, nie predestynują do takiego stabilnego pozyskiwania energii, a jednak z drugiej strony, żeby te konstrukcje były trwałe, no to one muszą być rzeczywiście z dobrych firm, z dobrych materiałów, a więc drogie. Rezultat mamy taki, testowaliśmy tutaj tanie chińskie turbiny, które, no tak jak wspominałem, jedna spaliła się żywym ogniem, a drugiej wiatr urwał śmigło i ganiało po polach. Znaleźliśmy na polu sąsiada wbite śmigło dopiero, więc to zabawkowe, tańsze turbiny nie bardzo się nadają. Natomiast tą turbinę, którą tutaj już 10 lat temu zainstalowaliśmy firmy Southwest WHI 500, to jest 3 kW nominalnie turbina niskonapięciowa. No ona niestety w tych polskich naszych warunkach nie daje tyle energii, żeby to się opłacało. To znaczy
Pozwolę sobie jeszcze wejść słowo, jaki to był konkretnie koszt, jeśli chodzi o tą turbinę?
ta turbina była kupiona przez Czechy i kosztowała 10 tysięcy dolarów, plus, czyli wtedy jakieś 30 parę tysięcy złotych, plus około 12-14 tysięcy złotych, zależy czy liczymy z transportem i postawieniem wieży do tego. Około 50 tysięcy złotych koszt inwestycyjny turbiny 3 kilowatowej, takiej, która rzeczywiście, no, jej się już ani nic nie pali, ani nic nie urywa. Natomiast no, musimy sobie powiedzieć, że ten koszt po prostu jest nieopłacalny. To znaczy dziesięcioletni aktualnie okres eksploatacji pokazuje, że ilość energii pozyskiwanej nawet w tych cenach dzisiejszych 70 groszy za kilowatogodzinę to jest 1000-1500 kilowatogodzin użyteczny Rocznie, co się przekłada na powiedzmy 700 do 1000 złotych uzysków energii rocznie. No i to jest absolutnie nieopłacalne, bo przy 50 tysiącach inwestycji to jest 50 lat okresu amortyzacji. Żadną miarą się tego nie osiągnie, po prostu ta turbina po 20 latach czy po 30 na pewno się rozsypie. Natomiast drugim problemem, i to jest problem bardzo silnie niedoceniany turbin małych przydomowych, jest to, że to są zazwyczaj turbiny niskonapięciowe. I one właściwie nie nadają się do tego, żeby przetwarzać te napięcia i synchronizować je z siecią, dlatego że one są po pierwsze niskonapięciowe, a po drugie niestabilne. To znaczy one mają przy małych prędkościach obrotowych za małe napięcie, żeby to synchronizować, a nawet jak się udaje to synchronizować, no to działa to impulsowo, nie działa to tak jak fotowoltaika, czyli w taki sposób ciągły. Dzisiaj mamy ładny dzień, no i rzeczywiście dzisiaj fotowoltaika, mam nadzieję, że w tym gospodarstwie rolnym to będzie jakieś 50-60 kWh, tak? Czyli 20 dni fotowoltaiki mam to, co rok pracy wiatraka. Już nie mówiąc o tym, że ten wiatrak to huczy, tak? To znaczy oczywiście dzisiaj go nie słychać, bo ma bardzo małe obroty, natomiast przy bardzo dużych wiatrach, no to to jest dosyć istotny huk. To jest taki huk porównywalny do lądującego helikoptera, szczególnie przy dużych wiatrach, kiedy ona broniąc się przed wiatrem stawia się do poziomu i wtedy rzeczywiście takie jest rozwiązanie tutaj na te bardzo silne wiatry burzowe. No i wtedy jest to spory huk. Więc w rezultacie duża cena, długi okres amortyzacji i trzecie, niskie uzyski napięciowe nie predestynują tego, żeby dało się to synchronizować z siecią elektroenergetyczną. I ja nawet nie znam takich instalacji, takich do 5 kW, które miałyby powiedzmy homologację, ponieważ no, tutaj spełniając wymagania regulacji, kodów regulacji sieci i rejestr polskich, my musimy dla każdego urządzenia, którego integrujemy z siecią, no, pokazać jego certyfikaty, tak? Więc ja nawet nie znam takiej turbiny, która przy mocy do 5 kW, czyli tych 20, 30, 50 tysiącach, w zależności od tego, ile za nią damy, miała te certyfikaty, miałaby stosowne badania, które pokazują, że ona jest bezpieczna, że ona może być zastosowana do współpracy z siecią. No i trzeci argument, niestety jest tak, że taki wiatrak, no czym wyżej stoi, tym bardziej ma stabilny wiatr, ale niestety stanowi zazwyczaj najwyższy punkt. Ja miałem tutaj już dwa razy uderzenie pioruna w to i niestety to uderzenie pioruna przenosi się na instalację wewnętrzną. Raz to niestety spaliło się bardzo dużo urządzeń w domu poprzez to, że ona zadziałała jako piorunochron, pomimo tego, że oczywiście jest uziemiona.
Sama konstrukcja, natomiast tutaj strzał był w sam wirnik, w sam płat obracający się, który jest z węgla, znaczy z włókien węglowych i po prostu potem poszło przez elektronikę. Także reasumując, taka turbina bardzo fajna zabawa dla hobbystów, którzy mają za dużo pieniędzy. Można ładować akumulatory, te akumulatory potem rozładowywać w takim trybie dobowym, czyli powiedzmy sobie do południa ładuję, jak jest wiatr, przez noc rozładowuję. No ale z drugiej strony praktycznie rzecz biorąc jest to 5, jak nie 10 razy droższe w stosunku do fotowoltaiki, która może to samo robić, właśnie do ładowania tych lokalnych akumulatorów. No i pamiętajmy, że te akumulatory to najwyżej na 24-48 godzin starczą. Ten układ, który mamy z fotowoltaiką w Polsce, bardzo dobry zresztą, ustawa o OZE nam to daje, czyli możemy oddawać energię do sieci energetycznej. Ona potem jest nam zwracana w okresie zimowym. No tego się nie da w akumulatorach zrobić, a na pewno już się tego nie opłaca, bo akumulatory są strasznie drogie. Przy turbinie wiatrowej musimy uzyskać pozwolenie na budowę. No jest to jednak po pierwsze urządzenie, maszt, które w jakiś sposób tutaj na terenie wpływa na architekturę, na urbanistykę i stwarza zagrożenie, jak mówiłem. Natomiast to jest 3 kW, a my do 10 kW, a właściwie w niektórych układach do 50 kW przy fotowoltaice nie musimy mieć żadnych pozwoleń. No więc to jest bardzo, no powiedziałbym tutaj duża różnica, bo koszt uzyskania pozwoleń na budowę no jest znaczny, tak? Musimy wziąć architekta, musimy mieć zatwierdzenie, to jest czas i tak dalej. Natomiast fotowoltaikę robi się szybko, łatwo i przyjemnie, więc w rezultacie tutaj po kilkunastu latach różnych doświadczeń ja postawiłem na fotowoltaikę. No niestety turbina wiatrowa jest czymś, co sobie stoi i jest takim właśnie, <laughs> powiedziałbym tutaj bardziej benchmarkiem <laughs> czy wskaźnikiem, tak, gdzie jesteśmy, na jakiej wysokości i można się orientować w terenie, jeżdżąc na rowerach, że tutaj z dużej odległości ją widać, <laughs> natomiast nie jest to żadne urządzenie energetyczne.
Jeszcze dwie kwestie właśnie dotyczące turbiny wiatrowej. Powiedział pan, że generuje ona duży hałas, poza tym sprawia swego rodzaju niebezpieczeństwo, ale nie może ona być również za bardzo oddalona od budynku, w którym ta energia jest wykorzystywana, prawda? Potem są duże straty energii.
Tak, właśnie i to jest kolejny problem niedoceniany, to znaczy z jednej strony turbina wiatrowa powinna być jak najdalej od domu i to powiedzmy takie dobre standardy twierdzą 100-150 metrów od domu. No a z drugiej strony trzeba sobie uświadomić, że tam przy niskich napięciach, jakie ona powoduje, są duże prądy, a więc duże prądy to jest bardzo gruby przewód. Ten przewód sam potrafi kosztować kilkaset albo kilka tysięcy złotych, w zależności od tego, ile to rzeczywiście jest od domu. Czym dalej, tym lepiej. No ale problem jest taki, że jeżeli przewód będzie za cienki, no to my po prostu tym przewodem będziemy grzali ziemię, a nie będziemy uzyskiwali energii, bo on po prostu sam będzie przy tych prądach 50, 60, 70 amperów, które idą, Będzie po prostu grzałką, tak? Więc przewód musi być odpowiednio gruby, odległość odpowiednio niewielka, ale z kolei z drugiej strony sama konstrukcja budynku zazwyczaj zasłania jak gdyby wiatr, powoduje wyhamowanie wiatru i stawianie przy samym domu, a już nie daj Boże na samym domu takiej turbiny o poziomym wirniku, no tutaj nie ma sensu żadnego, więc rezultat jest taki, że trudno jest znaleźć kompromis, zbyt długa droga źle, zbyt krótka źle. I znowu porównując do fotowoltaiki, no fotowoltaikę możemy wszędzie, możemy na dachu, na elewacji, możemy na płocie, możemy w różnym układzie i tam są dużo mniejsze prądy, bo są to podzielone, moduły są połączone w stringi, a te z kolei w panele. I tak zwany, poprawnie mówiąc, panel fotowoltaiczny to jest kilka modułów połączonych i ten panel fotowoltaiczny jest, no powiedzmy, jest do 1000 V, więc mamy wyższe napięcie, a tym samym niższe prądy. Rezultat? Niższe przekroje kabli, więc te kable, jest ich więcej, ale to są kable, przewody, przepraszam, które są no, łatwiejsze do, raz, że tańsze, tak, a dwa, no, łatwiejsze do schowania, do przeprowadzenia i wszystkiego innego. A więc samo podwyższenie to jest taka, dokładnie ta sama zasada, którą mamy przy sieciach elektroenergetycznych, że bardzo opłaca się podbić napięcie wysoko, żeby przesyłać napięcie, tak, na wyższych napięciach, a niższych prądach, bo po prostu koszty są dużo niższe raz instalacji, a dwa eksploatacji, no bo po prostu nie grzeją nam się te przewody. I to jest ta różnica pomiędzy turbinami wiatrowymi, gdzie mamy niskie prądy, no, przepraszam, niskie napięcia, a więc wysokie prądy, w stosunku do fotowoltaiki, gdzie zazwyczaj to łączymy 500, 700, 800, 1000 V. Do 1000 V nie ma tutaj żadnego problemu, strażacy się tego nie boją. Natomiast to taka mała turbina, no nigdy nie ma więcej niż 200 V, tak? To jest albo 50, albo 200 V, 200, 300 V, bo z kolei mamy za małe obroty, tak? Żeby wprowadzić wirnik w takie obroty, żeby było wysokie napięcie. To jest ten problem taki techniczny.
Jeszcze jedna kwestia dotycząca turbiny. Wiadomo, że kluczowy jest w jej przypadku wiatr, a więc pewnie w różnych rejonach Polski różnie będzie się to sprawdzać. Przy jakich prędkościach wiatru najlepiej działa ta turbina?
No, generalna zasada jest taka, że czym mniejsza turbina, tym wcześniej startuje i mniej wiatru jak gdyby trzeba na jej start, ale praktycznie rzecz biorąc, mówimy cały czas o małych turbinach wiatrowych, nie o średnich, nie o dużych, bo to są zupełnie inne zagadnienia. Natomiast co do zasady, w ogóle zanim postawi się turbinę, trzeba przeprowadzić badania wietrzności. Obok tej turbiny stoi wieża, ona jest w tej chwili złożona, wieża do pomiaru wiatru. I tak się to robi. Ja to oczywiście tak zrobiłem, czyli najpierw postawiłem wieżę, gdzie był prowadzony przez rok pomiar wietrzności na poziomie takim, jakim ma być turbina, tak? Czyli te 10-15 metrów. I to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, ile mamy wiatru dokładnie w tym miejscu. Mnie wyszła średnia 3, 2, 3, 3 metra na sekundę, przy czym te najlepsze turbiny, tak jak ta WHI 500, one startują już przy 2,5 metra na sekundę. 2,5 metra na sekundę to jest tak jak teraz, to jest taki malutki wiaterek. I ona rzeczywiście, gdyby była w dobrym stanie technicznym, a nie jest, bo się uszkodziła, to by wystartowała i powoli by sobie obracała, no ale znowu ona daje wtedy 50 watów z tych 3000, które ma nominalnie. I dopiero ta zależność, powiedzmy, od wieczności jest taka, że powyżej 10 metrów na sekundę, 10, 12, 14, w zależności od konstrukcji, one mają tą swoją nominalną moc. A takie wiatry wieją u nas w naszych warunkach, no powiedzmy zależnie oczywiście od położenia geograficznego, ale generalnie Polska ma takie średnie warunki wiatrowe, to znaczy u nas jest dużo takich wiatrów, jak tutaj widzimy dzisiaj, kręcących, tak? Raz wieje z zachodu, potem z południowego zachodu, potem z wschodniego zachodu, ale takie wiatry kręcące na tych niskich wysokościach nie są dobre dla turbiny, no bo ona musi cały czas się pozycjonować do tego. Najlepsze wiatry i te się wykorzystuje profesjonalnie, zresztą tutaj niedaleko były badania wiatrowe w gminie Sułoszowa. Są znakomite wiatry na wysokości 100 metrów, tak? Stabilne 8 metrów na sekundę na wysokości 100 metrów, no ale to nie jest to wysokość 10 metrów. Więc cały problem polega na tym, że o ile energetyka wiatrowa, ta zawodowa, to jest świetny pomysł, a już w ogóle ta offshore'owa, czyli powiedzmy w głąb Bałtyku, czy jakiegokolwiek morza, czy oceanu, no to jest doskonały pomysł, bo tam mamy stabilne wiatry, które wieją 365 dni w roku z określoną siłą, tak? I tutaj miałem sąsiada, takiego bardzo zainteresowanego, prawdziwego rolnika, nie takiego <laughs> jak ja jestem z przypadku, rolnika z dziada pradziada, który strasznie chciał mieć taką turbinę i ja mu taką turbinę załatwiłem do testów. On sobie postawił ten słup za kilka tysięcy złotych, tak? Taki 10-metrowy, 300-watową turbinę i on chciał, zresztą 24-woltową, on sobie zasilał z tego dwa akumulatory, których to chciał mieć oświetlenie do szklarni. No i po roku oddał mi tą turbinę, <laughs> powiedział, że to jest jakieś nieporozumienie. Po pierwsze dlatego, że no, zajeździł te dwa akumulatory, a to były akurat od Ursusa, jego ciągnika, <laughs> więc nie bardzo mu się to, że tak powiem, opłacało. Bo tu trzeba zaznaczyć, że wszystkie akumulatory, które mają współpracować czy z fotowoltaiką, czy z turbinami wiatrowymi, muszą być to specjalne akumulatory, to nie są normalne od samochodu, takie się zniszczy po roku i tak sobie zniszczył. No, mówił, że no niestety bardzo często nie miał tego światła <laughs> w tym, więc mówi, to już nie zacytuję, ale <laughs> powiedział, do czego to jest <laughs> takie zabawy i w rezultacie właśnie uważam, że takie turbiny 300-500 watów to jest młot na czarownicę. To po prostu jest młotek, jak najlepiej sobie wybić z głowy zabawę, bo to po prostu jest zabawka. No jeżeli ktoś się chce bawić, to proszę bardzo, ale na pewno nie jest to urządzenie energetyczne.